Dzień dobry. Dzisiaj jest dziewiątego grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego. Smocze opowieści. I jak codziennie. Yy, kochani, zaczniemy dzisiaj od karty, która mówi nam, jeśli teraz nie potrafisz być życzliwy dla samego siebie, z jak największą życzliwością zatroszczysz się o inną istotę. Oprócz tego mamy kartę Królowej Pucharów i kartę czasu. I no właśnie, to jest już tak oklepane, tak trywialne, ale ja to też powtórzę. Jak możesz kochać innych, jeżeli naprawdę nie kochasz siebie? Tego się nie da. Nie da się zastąpić tego, że sami siebie cenimy, kochamy, kochając kogoś. Najpierw stań przed lustrem, popatrz sobie w oczy i naucz się mówić tak naprawdę z głębi serca. Kocham cię. Ja też się tego uczyłam. Też stawałam przed lustrem i mówiłam: Kasiu, kocham cię. Yy, powtórzę coś za Claudio Ping, Claudią Pingot. Nikt z dzieciństwa nie wychodzi w całości. Nasi rodzice, pomimo tego, że chcieli dać nam wszystko, co tylko mogli, my też jako rodzice staramy się dać swoim dzieciom to, co jest najlepszego, co najwięcej możemy, ale zawsze coś jeszcze zabraknie. Nasze dzieci czasami mają inne oczekiwania niż to, co my możemy dać. I tu następuje ten moment, gdzie my jako dzieci zaczynamy się zastanawiać, czy na pewno jesteśmy kochani. Pamiętajcie o tym, że przyszliśmy tu na różne lekcje. Każdy z nas ma co innego do nauczenia, ale jedno mamy się wszyscy nauczyć. Kochać. Kochać tą szczerą, otwartą miłością.
Czas płynie, a my mamy się nauczyć kochać. Popatrzcie na tą kartę. Królowa Pucharów. Królowa Pucharów to przeważnie większość tarocistów, większość opisów kart mówi, że to jest kobieta, która jest bardzo uczuciowa. No bo puchary to uczucia. Ale zobaczcie, ona jest w samotności, wśród szuwarów na jakiejś malutkiej wysepce. Uczy się kochać siebie. To jest jeden z wymiarów tej karty. To jest jeden z wymiarów. I no właśnie, jest czas na to, aby nauczyć się kochać siebie, aby później móc zaopiekować się wszystkimi dookoła. My przeważnie staramy się zaopiekować wszystkimi dookoła, aby nie przyznać się, że gdzieś w naszym życiu pogubiliśmy się, straciliśmy czas na, na to, żeby zobaczyć, czy my sami siebie ko- kochamy. I właśnie dzisiejsze karty mówią o tym, wróć do tego, aby ukochać siebie, aby zacząć doceniać najpierw siebie. Wszyscy się śmiejemy, lecąc samolotem, jak tam stewardesa pokazuje, co mamy robić w razie jakiegoś zagrożenia. I tu też bardzo, bardzo, bardzo istotna rzecz. Wszyscy ci powtórzą. Najpierw załóż maseczkę tlenową sobie, a dopiero pomagaj ludziom dookoła. Bo jeżeli ty nie będziesz miał siły do pomagania, tlenu do pomagania w tym wypadku, to nie pomożesz dziecku czy współtowarzyszącym osobom. Najpierw trzeba pokochać siebie. Potem można naprawdę tą szczerą, z głębi serca miłością kochać innych. Wcześniej to nie jest miłość, a lęk przed samotnością. Lęk przed tym, abyśmy zostali sami. I tu znowu ten czas wychodzi.
Bardzo często słyszę, że masa osób, wracając do domu, włącza telewizor, radio, robi hałas. Musi być ten zgiełk, bo jak jest cisza, to zaczyna ją to denerwować. Ja telewizji nie oglądam uh, z piętnaście lat, może nawet więcej. Mam internet. Tam znajduję to, co jest mi potrzebne, ale ja też nie słucham non-stop muzyki. Nie mam włączonych radi-, radia, komputeru. Lubię słuchać ciszę i wsłuchiwać się w bicie mojego serca. Nauczyłam się kochać siebie. Nauczyłam się, że aby móc pomagać innym, muszę też umieć pomóc sobie. Zacznijmy kochać siebie. Zrób sobie w tym roku pod choinkę drobny prezent. Taki, który ciebie zadowoli. Niech to będzie pięć minut gdzieś w ciszy, spokoju, jeśli tego potrzebujesz. Niech to będzie obejrzenie filmu, który lubisz, przeczytanie książki, którą od dawna marzyłeś, marzyłaś, aby przeczytać. Zrób coś dla siebie. Zrób coś dla siebie. I to nie jest samolubstwo. To jest dbanie o swoje potrzeby. Bo najpierw ty, później innym zakładasz maseczkę tlenową. Ale najpierw musisz sobie pomóc, sobie pokazać, że się kochasz, a wtedy nauczysz się kochać innych. I zobaczysz, że miłość przyjdzie. Bo kiedy kochamy siebie, kiedy umiemy pokochać siebie z naszymi wadami i zaletami, często nasze wady, to co my uważamy za wadę, może okazać się wielką zaletą. I kiedy już nauczysz się właśnie doceniać siebie, Z tego czystego, głębokiego serca powiesz sobie w oczy: kocham cię. To wtedy nauczysz się tak naprawdę kochać innych. I nieważne, czy będzie to dziecko twoje, czy partner, partnerka. Jesteśmy karmieni tym, że dbanie o siebie to jest narcyzm, to jest egoizm. Nie mówię tu o te przerysowane dbanie o siebie, takie właśnie już w sensie zbyt mocnym, ale to pozytywne, gdzie umiemy docenić siebie. Jest to trudne, ale bardzo wartościowe. I zacznijmy dzisiaj właśnie patrzeć sobie w oczy i mówić: kocham cię. Zacznijmy od tego, a później przyjdzie czas na to, aby popatrzeć dzieciom, partnerowi, partnerce, rodzicom w oczy i szczerze powiedzieć: kocham, bo to jest trudne. Pięknego dnia i umiejętności znalezienia czasu na to, aby pokochać siebie, aby później zadbać o wszystkich dookoła. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejne smocze opowieści.